Marzysz, aby mówić po szwedzku? Nie możesz się już doczekać, aż będziesz sobie radzić w codziennych sytuacjach w Szwecji. Zamówisz kawę po szwedzku, a nie po angielsku. Zarezerwujesz stolik w restauracji, wymienisz spodnie na inny rozmiar w szwedzkim sklepie, poprosisz kelnera o dodatkowe sztućce, pogadasz z sąsiadem o pogodzie, a może kiedyś miałeś lub miałaś kontakt ze szwedzkim, ale wiedza ci się ulotniła z głowy i czas odświeżyć podstawy szwedzkiego, żeby móc się dalej rozwijać językowo. Zapraszam Cię do kursu Szwedzki Niezbędnik. Kurs Szwedzki Niezbędnik to kurs od podstaw do pracy samodzielnej. Uczysz się gdzie chcesz i kiedy chcesz. Kurs osadzony jest na platformie Plugis, gdzie nauka szwedzkiego jest czystą przyjemnością. Dzięki interaktywnym ćwiczeniom nie czujesz, że się uczysz i przyswajasz szwedzkie zwroty z prędkością światła.
Dlaczego powstał Szwedzki Niezbędnik? Na kursach szwedzkiego za mało uwagi poświęca się wymowie. A na początku nauki bardzo ważne jest oswojenie się ze szwedzką melodią. W każdej lekcji w szwedzkim niezbędniku znajdziesz nagrania całych zdań, a nie tylko pojedynczych zwrotów. Słuchasz nagrania i powtarzasz całe zdanie po szwedzku na głos. W ten sposób uczysz się szwedzkiej wymowy i przyzwyczajasz do tego, jak Twój głos brzmi po szwedzku. Dzięki temu nie wytworzy się blokada językowa albo ją przełamiesz. Bardzo często się zdarza, że osoby uczące się szwedzkiego są na poziomie C1, znają zaawansowane słownictwo i gramatykę, a odbiera im mowę w przyziemnych sytuacjach, gdy Szwed na przykład zapyta läget, czyli co tam, albo powie trevligt att träffas, miło mi cię poznać. Pojawia się pustka w głowie i co tu nagle odpowiedzieć? I skąd to wiem? Bo ja też byłam w takiej sytuacji. A dlaczego tak się dzieje? Nie przećwiczyło się porządnie reakcji na początkowym etapie nauki. W szwedzkim niezbędniku wkodujesz reakcję poprzez rozwiązywanie interaktywnych ćwiczeń i powtarzając reakcje oraz podstawowe zwroty na głos. Potem w rzeczywistości automatycznie odpowiednio zareagujesz po szwedzku. Od czasu do czasu przemycam też mniej formalne zwroty, ponieważ Szwedzi nie mówią jak podręcznik. Zależy mi, żeby moi kursanci poznawali żywy język. Szczególnie ważna na początku nauki szwedzkiego jest regularność. Jeśli chodzisz na tradycyjny kurs szwedzkiego, to to, co robisz między zajęciami, wpływa na to, jak szybko nauczysz się szwedzkiego. Lektor sam nie włoży Ci wiedzy do głowy, liczy się Twoje zaangażowanie. A ze szwedzkiego niezbędnika możesz korzystać wszędzie, gdzie masz internet. Moi kursanci uczą się szwedzkiego w metrze w Sztokholmie, w autobusie, w drodze do pracy, a nawet na wakacjach na Azorach.
Platforma Plugis, na której osadzony jest kurs, jest łatwa i przyjemna w obsłudze. Możesz produktywnie wykorzystać czas i przeznaczyć 15 minut dziennie na efektywną naukę, powtórzyć materiał, dzięki czemu szwedzka wiedza zostanie z Tobą na stałe.
Nie nauczysz się szwedzkiego tylko poznając słówka. Nie będziesz też mówić po szwedzku, jeśli tylko skupiasz się na gramatyce.
Trzeba to połączyć. W szwedzkim niezbędniku czekają Cię zarówno lekcje tematyczne ze słownictwem, jak i gramatyczne. Co dokładnie znajdziesz w kursie? W module pierwszym poznasz podstawowe zwroty, przywitasz się po szwedzku na kilka sposobów, nauczysz się liczyć do 1000, poznasz zaimki osobowe oraz szyk zdania, zaczniesz budować swoje pierwsze szwedzkie zdania i pytania. W module drugim zapytasz Szweda, która jest godzina, opowiesz o swoim dniu, tygodniu i rutynach, nauczysz się reagować w codziennych sytuacjach, poznasz odmianę ważnych czasowników w czasie teraźniejszym i czeka Cię bonus numer 1. Opowiesz o sobie po szwedzku, a ja indywidualnie sprawdzę Twoją wypowiedź pisemną i ustną. W module trzecim pojawia się temat zakupów spożywczych. Zapytasz sprzedawcę, gdzie są drożdże i do kiedy trwa promocja. Wyjdziemy do restauracji, zamówisz kawę na mleku owsianym, poprosisz o dolewkę i zamówisz pizzę z dowozem do domu. Przyswoisz więcej reakcji, poznasz zaimki dzierżawcze i ważne rzeczowniki, nauczysz się tworzyć formę określoną oraz tryb rozkazujący. W module czwartym poznasz miesiące i pory roku, posłuchasz podcastu o porach roku nagranego przez Szweda, poznasz ubrania po szwedzku, nauczysz się podawać datę, czeka Cię temat zakupów odzieżowych, poprosisz w sklepie o inny rozmiar spodni oraz zwrócisz koszulę, która Ci się jednak nie podoba. Nauczysz się tworzyć liczbę mnogą, poznasz zaimki nieokreślone någon, ingen i nauczysz się przeklinać po szwedzku, coś czego nie znajdziesz w podręczniku. W module piątym zagłębimy się w temat mieszkania i okolicy. Urządzisz swoje mieszkanie i opowiesz o swojej okolicy po szwedzku. Umówisz się ze Szwedem do kina, na piwo, kawę czy wino. Nauczysz się odmieniać przymiotniki, poznasz czas przeszły preteritum, opowiesz o minionym weekendzie i urlopie, poznasz czas presens perfekt, opowiesz o swojej rodzinie po szwedzku, wyrazisz przyszłość na kilka sposobów, poznasz popularne czasowniki posiłkowe i będziesz tworzyć bezosobowe zdania z man. Jako bonus numer 2 otrzymujesz kurs szwedzkiej wymowy. Wytłumaczę Ci na wideolekcjach, jak wymówić długie i krótkie samogłoski oraz spółgłoski, utrwalisz dźwięki w praktycznych ćwiczeniach z audio i wytłumaczę Ci, jak ułożyć usta, aby wymówić wyraz sju.
Po ukończeniu kursu zyskasz solidne fundamenty niezbędne do dalszej nauki szwedzkiego. Możesz bezpłatnie przetestować 3 lekcje, na stronie znajdziesz link do demo szwedzkiego niezbędnika.